Eliza Cichosz, dzień dobry. Witam Państwa w kolejnym odcinku naszego wideokastu. 16 lat. Tyle dokładnie czasu ta przestrzeń stała pusta. Przestrzeń, o której dzisiaj będziemy rozmawiać. Mianowicie dawne magazyny bawełny, które były częścią fabryki Izraela Poznańskiego. Myślę, że nie trzeba tutaj dokładnie nikogo naprowadzać, bo oczywiście mówimy o budynku na terenie manufaktury. Już niedługo, wkrótce powstanie tam zupełnie nowa przestrzeń hotelowo-biurowo-usługowa, ale więcej na ten temat opowie już mój dzisiejszy gość. Dzień dobry, pan Błażej Baszczyński, Business Development Manager A&A Holding. Wszystko się zgadza. Nowa wersja dawnego magazynu bawełny. Czego łodzianie będą mogli się spodziewać i kiedy przede wszystkim?
To może zacznę od drugiego pytania. Finalnie planujemy oddać naszą inwestycję z końcem 2027 roku. A czego mogą się spodziewać? Mogą się spodziewać w dawnym magazynie bawełny, czyli w miejscu, gdzie faktycznie kiedyś magazynowano bawełnę, zupełnie nowych przestrzeni, nowych funkcji. Połowa budynku będzie przeznaczona na cele hotelowe, będzie tam trzygwiazdkowy hotel. Mamy już podpisaną umowę, niestety jeszcze nie możemy zdradzić nazwy, więc prosimy jeszcze o chwilę cierpliwości. Może przy następnym nagraniu będziemy mogli zdradzić coś więcej. A w drugiej części będą przestrzenie biurowe, w tym ponad 200 miejsc, stanowisk pracy w naszym coworkingu. A na najniższych kondygnacjach planujemy zrealizować przestrzenie usługowe, szeroko pojęte. Wiem, że to brzmi tak trochę enigmatycznie, ale to będzie tak.
Bardzo enigmatycznie.
Będzie to miejsce, które będzie żyło praktycznie 24 godziny na dobę, będzie ogólnodostępne dla wszystkich. Też nie mogę jeszcze za dużo zdradzić, ale mogę powiedzieć tyle, że jeżeli ktoś był na przykład w warszawskich inwestycjach, nie wiem, pokroju EC Powiśle czy Fabryka Norblina, to tutaj i tam mu się podobało, to tutaj też odnajdzie się.
Jak dobrze rewitalizować pofabryczną przestrzeń i łączyć ją z nowoczesnością. Wiem, że macie doświadczenie w tym zakresie.
Tak mi się wydaje, że mamy doświadczenie. Mamy kilka projektów rewitalizacyjnych u nas w firmie, począwszy od Centrum Handlowego Tkalnia w Pabianicach, poprzez kamienice, które mamy w centrum Łodzi, czy to przy ulicy Piotrkowskiej, czy to przy Alei Kościuszki, plus mamy też naprawdę olbrzymią zabytkową nieruchomość w województwie opolskim w Niemodlinie, Zamek Książęcy w Niemodlinie, który no, tam można rzeczywiście powalczyć z tą rewitalizacją, powalczyć, ale tak w dobrym tego słowa znaczeniu, tak? Czyli tam można się wykazać. Więc wydaje mi się, że mamy duże doświadczenie i rzeczywiście do tej pory w Łodzi szukaliśmy takich nieruchomości.
Zrewitalizowaliście wspomnianą tkalnię w Pabianicach. Czy ta inwestycja dodała wam takiego wiatru w żagle, że poradzicie sobie z takim gigantem na terenie manufaktury?
Tak, no to też pokazało, że możemy, że potrafimy, że no oczywiście jest to trudne, jest to wyzwanie, ale jest to wyzwanie warte podjęcia się i tak, no na pewno nam to pomogło.
Mhm. Projekt otrzymał wsparcie z funduszy europejskich. Jaka to była kwota?
To jest kwota blisko 25 milionów złotych, więc no to jest znacząca kwota.
A jaka to była część całości, całego projektu?
Całość tej części inwestycji to jest ponad 60 milionów złotych.
Mhm. Jaką rolę odegrały te środki przy tak, no powiedzmy sobie szczerze, ambitnej inwestycji?
No te środki przede wszystkim pozwoliły nam na uruchomienie, chociaż no to uruchomienie w momencie, kiedy jeszcze tak naprawdę fizycznie nie ruszyliśmy, ale to brzmi dziwnie, ale pozwoliły nam na ruszenie z tym projektem do przodu i też pozwoliły nam na zmianę funkcji, o której myśleliśmy już wcześniej, czyli wcześniej tam miały być głównie biura, a teraz będą funkcje mieszane, czyli taki prawdziwy mixed use.
Czy w takim razie, jeżeli to wszystko tak szybko nam się zmienia, to jest jeszcze szansa, że do tego 2027 projekt ulegnie dalszym zmianom, czy już się zatrzymujemy?
Nie zakładamy tego, mamy podpisane już umowy z potencjalnymi, znaczy nie z potencjalnymi, ale z najemcami, którzy tam będą, więc nie chcielibyśmy tego robić. Idziemy do przodu właśnie z takimi założeniami, o jakich teraz rozmawiamy.
Dlaczego w 2027 roku, załóżmy w sobotnie popołudnie albo w niedzielne popołudnie, łodzianie, no i mieszkańcy regionu właśnie powinni się wybrać do nowego magazynu bawełny?
Troszeczkę mówiliśmy o tym wcześniej, tak? Czyli no będzie to miejsce, które, tak jak powiedziałem, to nie musi być sobota, to będzie każde popołudnie, przedpołudnie czy południe w tygodniu. To będzie miejsce, do którego będziemy serdecznie zapraszać. Już teraz zapraszam, ja wiem, że jeszcze chwilę trzeba uzbroić się w cierpliwość, ale miejsce, w którym będzie tak naprawdę każdy mógł miło i fajnie spędzić czas, miejsce na każdą kieszeń i miejsce, gdzie będą, tak zakładamy i wydaje nam się, że tak będzie, gdzie będą mogli być ludzie tak naprawdę z wszelakich kręgów, tak? I zamożni biznesmeni, i studenci, i artyści, no, to będzie miejsce dla wszystkich.
Nic dodać, nic ująć.
Bardzo dziękuję za dzisiaj, za rozmowę. Naszym gościem był Błażej Baszczyński, A&A Holding.
Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze tylko Państwu oczywiście przypomnę, że wszystkie aktualne nabory w ramach projektu Fundusze dla Łódzkiego są także dostępne na naszej stronie internetowej funduszeue.lodzkie.pl. Ja dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia.